Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu zainstalujemy sobie taką wtyczkę, formularz kontaktowy. Generalnie będzie to Caldera Forms. Może przejdźmy, dodajmy nową. Muszę powiedzieć, że jest to bardzo dobra wtyczka, bardzo ją lubię. Czyli świetny formularz. Tak jak widzimy, Caldera Forms drag and drop, jest on dosyć bardzo nawet zaawansowany, a jednocześnie prosty w użytkowaniu, czyli generalnie przeciągnij, upuść i możemy już go użytkować. Czyli włączmy. Teraz jeszcze może utworzę sobie dwie strony. Generalnie jedna to będzie strona home, a druga natomiast to będzie blog. Tak defaultowo opublikuj. Na tej stronie generalnie sobie wyświetlę na przykład ten formularz, aczkolwiek tak jak widzimy, tu już mi się pokazało ta Caldera Forms, już można jakieś tam formularze po prostu sobie wklejać w content. Ale utwórzmy jeszcze jedną stronę, czyli blog i opublikuj. Teraz sobie przejdę po prostu w ustawienia, w czytanie i tutaj ustawię statyczną stronę, czyli moją stronę główną będzie home, natomiast blog to będzie blog. Mógłbym oczywiście sobie stworzyć jeszcze tam jakąś stronę, powiedzmy kontaktową, jednakże zostawię już tak, jak jest. Teraz jeszcze muszę przejść do menu, wygląd menu. Po prostu tworzyć to menu. Utwórz menu, żeby było widoczne na górze te strony. Dodaj do menu te strony, czyli z tej strony. Tak jak już w poprzednich tutorialach nieraz pokazywałem, tutaj menu główne sobie możemy zaznaczyć oraz zapisz menu. Teraz gdy przejdziemy do strony, zobaczymy, że jest to menu, jest home oraz jest blog, czyli tu mam jeden wpis defaultowy, nic tutaj nie zmieniałem. No i teraz możemy przejść do Caldera Forms. I tak jak widzimy, na razie jeszcze nie mamy żadnego formularza. Tutaj sobie utwórzmy new form i wybierzmy na przykład jakiś taki podstawowy i dodajemy sobie na przykład nazwę. Pierwszy formularz i create form. Tak jak widzimy, ten formularz już mi się utworzył. Ja sobie go jeszcze zasejwuję oraz zobaczymy, jak on wygląda, preview. Czyli widzimy taki defaultowy. Na razie to wszystko jest po angielsku. Tutaj mamy send form, czyli to jest taki podgląd, można powiedzieć. Jeśli byśmy chcieli go już dodać do strony, to byśmy przeszli do wszystkie strony, do home i tutaj możemy sobie wybrać Caldera Form i ten formularz, który wcześniej nazwaliśmy go pierwszy formularz. Tutaj go zaznaczamy i insert form. I tak jak widzimy, on już nam się tu pokazał w kontencie. Zaktualizuj.
I on już teraz będzie na stronie głównej. Tak jak widzimy. Jest wszystko OK. I generalnie ten formularz automatycznie wykorzystuje tutaj, gdy przejdziemy w ustawienia, w ogólne, nasz adres e-mail. Czyli tak jak widzimy, defaultowy adres, on sobie go wykorzystuje generalnie i na ten adres wysyła. Tylko pamiętajmy, żeby mieć funkcję mail generalnie włączoną na naszym hostingu, ponieważ no, jeśli jej nie ma, to mogą być kłopoty, na pewno ten formularz by nie został przesłany. Czyli dobrze, przejdźmy teraz dalej do formularza. Jak to wygląda? Widzimy teraz, że się pokazał ten formularz, tutaj get shortcode, czyli możemy wstawić tego shortcoda, jakbym go skopiował, po prostu w stronie bym go nie dodawał tak jak wcześniej, powiedzmy ręcznie. Tak jak tutaj go dodałem po prostu z tego przycisku, tylko bym go dodał tym shortcodem, mogę go usunąć i wkleić tylko ten shortcode. I widzimy, że on mi się wkleił cały, od razu pokazuje jego wygląd. Zaktualizuj. Tutaj nawet można go edytować, tak jak widzimy, edytuj. Czyli można tutaj coś po prostu zmieniać. Naciskamy edytuj, możemy zmienić ten formularz. Czyli dobrze, zostawmy to, zaktualizujmy jeszcze raz, żeby na pewno było OK. Przejdźmy do Caldera, do Forms. I tutaj ten formularz. Jeszcze tutaj mogę pokazać, że możemy go deaktywować. Entries, czyli jeśli wyślemy jakąś wiadomość, ktoś nam wyśle, tutaj się pokaże. Export, czyli eksportowanie, clone, czyli klonowanie. Możemy na przykład ten formularz sobie sklonować, na przykład drugi formularz, create form i teraz będzie drugi. Możemy go zasejwować. I teraz, gdy przejdziemy do formsów, już mamy dwa takie same, powiedzmy, formularze, z tym, że ten możemy umieścić na przykład na innej stronie, ten też możemy go zmienić, ale przejdźmy do edycji tego pierwszego, którego wstawiłem na stronie home. I tu widzimy te podstawowe pola nasze, na przykład first name, tak jak na górze jeszcze mamy podaj detale, na przykład tu oczywiście tym ołóweczkiem wszystko sobie zmieniamy, naciskamy na niego i tu się pokazuje, co to jest za pole, czyli to jest HTML, header, czyli name, slug, header i tu na dole mamy treść, czyli your details, czyli na przykład twoje detale, tam powiedzmy, albo twoja wiadomość, czyli wszystkie pola możemy sobie zmieniać na nasz ojczysty język, tylko tu już jest w HTML-u akurat, tak jak widzimy, mamy akapity P, czyli tak to wygląda, paragrafy, czyli tak to wygląda. Możemy to na razie na przykład pousuwać, co nam nie jest potrzebne, lub Nawet usunąć tą całość, jeśli bym nie chciał. Bardzo prosto, tutaj mamy x, czyli usuwamy, za chwilę pokażę. Plusik to tu dodajemy na przykład coś innego, czyli jakiś tekst, jakiś e-mail. Możemy podzielić to pole na przykład na dwa, tak jak widzimy, teraz mam dwa pola. Tutaj mogę coś dodać tym plusikiem lub po prostu tutaj łapię, gdzie jest add field i na przykład przerzucam i tutaj mogę dodać na przykład single text i na przykład tekst. Slug automatycznie się dodaje, czyli tutaj podaj drugie imię na przykład, zasejwuj. I tak jak widzimy, następny tekst, slug. Mogę teraz sobie zmienić, czyli ten slugiem to generalnie się nie zajmujemy, on się automatycznie powinien tworzyć, gdy wszystko usuniemy. Tylko tutaj na przykład damy sobie podaj imię. Zauważymy, że on powinien automatycznie się tutaj wstawić. To jest takie wewnętrzne pole name, powiedzmy, formularza, czyli tym się nie zajmujemy. Czyli dobrze, tego nie będę potrzebował. Ja sobie to chyba jednak usunę, czyli tutaj minus oraz tutaj dam na dole delete field, OK, czyli zostawię tak jak było, twoja wiadomość powiedzmy. Jeszcze raz delete field. Widzę, że za dużo tych pól mi się zrobiło i tak mogę zostawić. Czyli następne first name, tutaj name dam imię, tego last name generalnie nie będę potrzebował, czyli mogę to pole od razu wskażę na nie i delete field. Na przykład nie chcę tego, oczywiście możecie to sobie zostawić. Tutaj sobie zminusuję, czyli zostawiłem tylko imię oraz e-mail. Tutaj łapię i przeciągam po prostu sobie, ustawiam te pole tak jak mają być. Na przykład email, tylko zostawię nazwę, czyli to jest tam name na górze. Zasejwujmy, tak jak widzimy email. Zobaczmy preview form, czyli to jest ten nasz podgląd. Tak jak widzimy, zostało imię, e-mail i tutaj twoja wiadomość. Oczywiście tutaj jeszcze muszę zmienić na język polski. How can help, czyli jak mogę pomóc. Powiedzmy tutaj usunę, nie potrzebuję tego dołu, czyli tego dołu nie chcę. Jak mogę na przykład pomóc. I tak mogę zostawić save form, czyli zasejwuję. Tak jak widzimy, tu już mi się zmieniło. Comments, questions, czyli wiadomość powiedzmy jakaś. Mogę sobie zmienić name. Wiadomość.
I save form. Czyli pamiętajmy tutaj, jak widzimy, jaki jest typ, pamiętajmy, tutaj się zmienia ten typ, tutaj będzie e-mail, jak nacisnę, czyli widzimy e-mail adres, tutaj będzie imię to tekst, jakiś single line text, tutaj widzimy, że to już jest text area, czyli ona jest dosyć duża i tak samo field type jest paragraph text area. Tutaj natomiast na dole możemy sobie, tutaj oczywiście send form, też zmienię tą nazwę, czyli wyślij, to jest ten button do wysyłania wiadomości, piszę field type button, typ wyślij i zasejwujmy. No i tutaj jeszcze można dodawać sobie następne jakieś pola, tak jak pokazywałem może wcześniej. Tutaj można przerzucać tym add field lub po prostu tym plusikiem i co chcemy, na przykład single line text czy cokolwiek innego. Tu już mamy edycję. Ja jednak nie będę z tego korzystał. Po prostu to może wyłączę. Jeszcze pokażę, jak tu można sobie przeciągać. Czyli łapiemy, tak jak widzimy, i sobie przerzucamy wyżej. Czyli tak prosto można wszystkie pola sobie zamieniać. Przeciągnij, upuść. Ja go usunę na razie. OK. Zasejwuję ten formularz. Może generalnie tego też nie będę potrzebował, czyli to też usunę. Zostawię sobie taki czyściutki, prościutki. Zasejwuj. Gdy przejdę do strony głównej, Twoja wiadomość, imię, e-mail i wiadomość. Z tym, że teraz ta wiadomość jeszcze będzie, może jakieś potwierdzenia będą po angielsku, powiedzmy, czyli przechodzimy jeszcze tutaj do e-mail i tutaj już mamy notyfikację. Na przykład co chcemy, żeby mi się pokazało w moim e-mailu przychodzącym jako nagłówek, czyli na przykład Twój klient wysłał. Lub na przykład z Twojej strony zostało wysłane, podajemy sobie na przykład nazwę strony, jeśli chcemy. From email, od kogo to przyszło generalnie i reply. Tu możemy zmienić, jeśli nie chcemy tego, tak jak pokazywałem, ustawienia początkowego, to tutaj sobie dodajemy jakiś inny e-mail po prostu. Przepraszam, to tutaj. Do kogo ma to po prostu iść. Czyli generalnie tu możemy sobie zmienić, na jaki e-mail jakiś inny dodać. Jednakże ja zostawię tak, jak jest. Czyli dobrze, tutaj subiekt, co ma być wyświetlone, później wiadomości. Czyli tak sobie zasejwuję, twój klient wysłał, powiedzmy, tu jeszcze jest procesor i tu jest autoresponder. Czyli jeśli ktoś wejdzie na moją stronę i powiedzmy wyślę tu imię, e-mail i wiadomość, to do niego przyjdzie ta wiadomość zwrotna. I tu właśnie ten autoprocesor, autoresponder zadziała. Od kogo?
Na przykład wita Rafał i to przyjdzie do mojego klienta. Od kogo? Czyli tutaj daję ten e-mail, kontakt subjekt, czyli na przykład autoresponder, niech będzie taka prosty nagłówek, nazwa oraz jego imię, nazwisko oraz recipient email, po prostu na jaki e-mail ma iść. No i tutaj właśnie jeszcze jest ta właśnie wiadomość cała. Dzięki za e-maila. Może ja tylko zostawię to. Dzięki za e-maila. Nie będę się tak rozpisywał, jednakże można sobie zrobić na przykład jakąś dłuższą wiadomość. Dzięki za e-maila. No i tutaj ta wiadomość, którą on po prostu wysyłał do mnie, jeszcze raz jest u niego pokazana, co on do mnie dokładnie wysłał. Czyli zasejwujmy, czyli ten procesor jest dosyć ważny, bo to jest właśnie ten autoresponder, który wysyła do niego. Ja teraz wyślę właśnie taką wiadomość, powiedzmy do siebie, od siebie do siebie. Imię Rafał, Rafał Ruszewicz, czyli tu będzie dwa razy ta sama wiadomość powinna być. A, witam po prostu. Oraz wyślij. Tak jak widzimy, wszystkie pola już są po polsku. Czyli poszło do mnie gdzieś tam, zaraz przyjdzie mi tutaj pewnie na skrzynkę jakaś wiadomość odbiorcza. Tak jak widzimy, przyszło dwie wiadomości. I tak jak widzimy, twój klient wysłał, to do mnie przyszło, czyli jego imię, e-mail, wiadomość. Czyli to, co chciałem. I autoresponder, czyli to już do tego klienta idzie, tak jakby. Hi Rafał, dzięki za e-maila i to, co on wysłał. To, co dałem, dzięki za e-maila, hi Rafał. Jeszcze ten hi to może mi niepotrzebne. Tak jak widzimy, zostawiłem tutaj właśnie w tym procesorze, w tym autoresponderze te hi, czyli może witaj i zasejwuj. Czyli tak to generalnie działa. Jeszcze może tutaj było w tym e-mailu gdzieś powinno być procesor. Zobaczmy. Conditional, jest dosyć dużo. Tu jeszcze responsive. Są takie dodatkowe opcje responsywności, ponieważ ten formularz jest powiedzmy responsywny, ale chcę zobaczyć ten form has been successful, czyli żeby to przetłumaczyć, że on został po prostu wysłany, tak jak tutaj jest. Tu już jest form settings i tutaj możemy sobie zmienić Twój formularz został wysłany. Czyli wszystko możemy sobie w prosty sposób po prostu przetłumaczyć. Czyli jeszcze raz może wyślę.
Imię Rafał. Może tutaj WP tutorial. Zobaczymy, czy to pójdzie. Czy dobry adres podałem. Tak jak widzimy, Twój formularz został wysłany i zaraz te wiadomości mi tam przyjdą. Czyli tak to działa. Generalnie naprawdę fajny formularz. I tutaj widzimy już teraz, o, wiadomości przyszły. Ja, autoresponder, imię Rafał, WP Tutoriale, mój adres e-mail, który podałem. Tak jak widzimy, tutaj mamy również Entries, czyli dwie wiadomości, możemy je podejrzeć, zeksportować. Czyli to bardzo fajnie zrobione. No muszę powiedzieć, że view, czyli podgląd. Naprawdę, no super, super, super formularz, jeden chyba z najlepszych. Tego może usunę, nie jest mi potrzebny. Czyli takie podstawy właśnie chciałem Wam pokazać, jak w prosty sposób sobie stworzyć właśnie taki fajny formularz. Tutaj teraz widzę, przyszedł autoresponder, czyli widzimy, witaj Rafał, dzięki za e-maila, czyli to jest to, do kogo wysyłam generalnie tą wiadomość, czyli do tego klienta wiadomość zwrotna o podziękowaniach przychodzi, czyli to jest naprawdę fajne. Tak jak widzimy go, schodzę, on jest fajny, responsywny, wszystko ładnie działa. To jest oparte bodajże o Bootstrap. Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu to będzie wszystko i zapraszam na następny.